Witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Dajogzum i po tytule, jak widzicie, dzisiaj spróbujemy rozkminić wspólnie temat dotyczący kół do samochodu. Jak widzicie, Mazda jest nawet umyta. Dosłownie teraz specjalnie właśnie pod film umyłem w końcu samochód, bo był okrutnie brudny. Jakieś koty w ogóle chodziły po dachu, futro zostawiły sierść, masakra. Po prostu chyba siedziałem 15 minut i w ogóle sam dach czyściłem, więc nie polecam tego. Ale pomijając to, dzisiaj spróbuję wytłumaczyć, jak dobrze dobrać całe koła razem z felgami i oponami do swojego auta, jakiegokolwiek auta. Spróbuję Wam to wytłumaczyć, może przybliżyć, w jaki sposób ja wybierałem właśnie te koła do Mazdy. A więc zaczynamy. I ja też polecam Wam wygodnie usiąść, bo tu parę słów jest do powiedzenia. A więc na co zwrócić uwagę przy wyborze felg? Pierwsze, najprostsze to jest rozmiar felg, średnica felg tak naprawdę. Jest to podawane w calach. Jest to chyba, o tym parametrze jest chyba zawsze najgłośniej, więc chyba tego za bardzo nie będę musiał tłumaczyć. To jest po prostu średnica felgi. W tym przypadku 16 cali. Tyle. Tutaj trzeba uważać oczywiście tak, żeby za dużych sobie nie dobrać felg, bo albo się nie zmieszczą w samochodzie, albo też za małych, tu trzeba uważać. Nie wiem, może ktoś chce jakieś bardzo małe felgi, też trzeba uważać, żeby za małych felg nie wybrać, bo mogą się zaciski hamulcowe nie zmieścić wtedy i wtedy nie ma jak w ogóle też założyć felgi. Ok, średnica felg już znamy, wszystko jasne. Kolejna rzecz, na jaką warto zwrócić uwagę, to jest szerokość felgi, czyli to jest najzwyczajniej w świecie to jest szerokość felgi. No, tak jak nazwa wskazuje. Na co tutaj zwrócić uwagę? Oczywiście nie wolno też wybrać za szerokiej felgi, bo podobnie będzie obcierało wszystko o elementy zawieszenia albo nie zmieści się, nie wiem, w jakiś sposób też w nadkolu. No po prostu w skrócie felga może się nie zmieścić. Także tu też trzeba optymalnie wybrać do swojego auta. Na pewno w instrukcji, w takim manualu do auta na 100% będzie podane poprawne rozmiary felg, opon, kół do twojego auta, więc na pewno musisz w to miejsce zerknąć. Kolejna rzecz to jest parametr ET. Ten parametr oznacza odsunięcie płaszczyzny, no ja to nazywam płaszczyzny mocującej od środka felgi. I ten parametr oscyluje od tak minus 50 mniej więcej do plus 50 i po drodze jest oczywiście 0. Parametr ET0 to oznacza, że ta płaszczyzna mocująca będzie w samym środku felgi. I jeżeli będziemy się przesuwać na plus, to ta płaszczyzna mocująca wychodzi nam do zewnątrz felgi, a jeżeli na minus, to wchodzi nam do środka felgi. Co to w ogóle zmienia?
To zmienia to, że jeżeli na przykład zrobimy sobie ET będzie dużo mniejsze niż fabryka, niż producent przewidział w samochodzie, to felga może wystawać poza, czyli felga, czyli de facto całe koło będzie wystawać poza obrys auta. To jest oczywiście skrajny przypadek, może niekoniecznie będzie od razu wystawało, ale będzie ciut szersze, ale co można o tym uzyskać? Jeżeli się weźmie mniejsze ET, można sobie wziąć szerszą trochę felgę, szerszą oponę, no i można tutaj ewentualnie jakieś zyski sobie tak w przyczepności ewentualnie. Większość osób, jeżeli się nie ścigają, to robią to po prostu, żeby auto trochę lepiej wyglądało, bo jak wiadomo, im szersze, to niektórym się to bardziej podoba. I to chyba w skrócie na chłopski rozum to ET w sumie to jest tyle. Kolejna rzecz to jest oczywiście otwór centralny w feldze. Najlepiej, gdyby ten otwór zgadzał się ze średnicą piasty, czyli na to, na co się nakłada koło. Dlaczego mówię, że najlepiej by te dwa rozmiary by się zgadzały? No bo oczywiście, jeżeli felga będzie miała większy otwór centralny, to też się oczywiście da założyć na taką piastę to koło, ale trzeba wtedy użyć pierścieni centrujących, no bo jeżeli ten otwór na feldze będzie większy niż średnica piasty, mocowania piasty, to wtedy nie da się go centralnie zamocować na osi. I wtedy mogą powstawać drgania, zużywa się bardziej zawieszenie, łożyska, więc tutaj też trzeba uważać, aby dobierać dobrze otwór centralny, a przynajmniej używać pierścieni centrujących. Kolejny element, który też warto omówić, to oczywiście ile jest śrub w ogóle, ile jest miejsc na śrub w feldze, tak? No bo jeżeli twoje auto ma, nazwijmy, popatrzmy, 4 miejsca mocujące, 4 śruby, a kupisz felgę sobie z 5 miejscami takimi na śrubę, no to sorry, ale tego też nie założysz, tak? Czyli trzeba uważać. Tu w tym przypadku jest na przykład 4 razy 100, czyli 4 śruby odsunięte o 100 mm od środka. Chyba tak to działa. Oczywiście jakieś 5, 112 i tego typu sprawy, więc to też na pewno w instrukcji od twojego auta sobie znajdziesz ten parametr. No i co? Trudno wybrać te felgi? Trochę pomyśleć, trochę pogooglać i myślę, że bez problemu znajdziesz swoje ulubione felgi. Ja te felgi szukałem na przykład na jakimś zwykłym portalu aukcyjnym, używane felgi. Może się zdarzyć, że trzeba będzie je na przykład prostować czy coś takiego, bo już na pewno mogą mieć swoje lata, ale generalnie jak używane, to już lepiej szukać markowych. Na felgi też raczej nie warto oszczędzać jakoś za bardzo pieniędzy. Jeszcze jeden ważny element, jeszcze jeden ważny parametr w felgach to jest waga. Im cięższe, tym ciężej poruszyć tymi felgami, tak? Czyli trzeba więcej zużyć energii, aby wprawić w ruch koła. Co za tym idzie, może się zwiększyć spalanie, może wolniej przyspieszać auto i tak dalej, i tak dalej. Czyli generalnie im lżejsze, tym powiedziałbym, że lepsze. Ale trzeba uważać, bo tanie Chińczyki mogą być lekkie, ale z takiego dziadowskiego stopu metali, że no mogą na przykład pękać, wyginać się i tak dalej. Więc tutaj trzeba też złoty środek wybrać. No dobra, to jeżeli umiemy już wybrać felgi, to teraz czas przejść do opon, bo to jest bardzo ważny element twojego auta. To właśnie opony zapewniają to, że wyhamujesz, dobrze przyspieszysz, więc to jest praktycznie jedyny element, który ma styczność z nawierzchnią. Więc to jest naprawdę bardzo ważny element auta i o tym trzeba pamiętać. Dobrze, więc omówmy opony. Co się dzieje w oponach? Podobnie jak w felgach. Średnica 16 cali, musi się opona zgadzać oczywiście z felgą, tak, no bo jeżeli się dobierze zły rozmiar, no to albo się opona nie zmieści na feldze, no i to wiadomo, tak, te rozmiary muszą się zgadzać. Z szerokością jest ciutkę inaczej, bo tu jest powiedzmy tolerancja, może nie tyle, że błędu, ale plus minus jakiś tam zakres szerokości opony na feldze da się zmieścić. Przykładowo felga 7 cali, rozmiar 205 szerokości opony. Ale skąd ja to wiem? Też nie jestem jakimś, nie wiadomo, wykuty na pamięć czego. To są po prostu tabelki w Google. Wszystko wstawię w linkach, w opisie tego filmu, abyście nie musieli sami tego szukać. Wszystko będziecie mieli podane i sobie możecie zaglądać właśnie na tamte stronki. Ja z nich korzystałem i jak właśnie dobierałem te koła. To mi bardzo ułatwiło, nie musiałem się jakoś zbyt specjalnie tutaj wysilać, żeby dobrze dobrać opony do felgi. A więc co dalej? Jeszcze jest coś takiego jak profil opony. Profil opony, czyli to jest ten wymiar. Tutaj jest 205 na 45. No i z profilem jest trochę dziwna sprawa, że to 45 oznacza, że ten wymiar to jest 45% szerokości tego wymiaru. I w sumie tyle. I na oponie mamy 205 na 45 R16, czyli 16 cali, 83V. No i co to jest to 83V? A więc tak, 83 oznacza indeks nośności tej opony, czyli ile ona maksymalnie może udźwignąć przy maksymalnej prędkości indeksu V. Jeszcze jest data produkcji opony. To jest też dość ważny parametr opony, bo wiadomo, guma parcieje, starzeje się dość szybko tak naprawdę, więc im świeższa opona, tym oczywiście lepiej. Jeżeli kupujesz nowe opony, to teoretycznie nie ma z tym problemu, ale też czasami warto sprawdzić, czy przypadkiem nie kupiłeś opony na super promocji, bo ona już ma 2 lata i leżała na magazynie na przykład. I tu też trzeba czasami mieć to na uwadze. I mogę Wam jeszcze opowiedzieć taką krótką anegdotkę Z tym też, jak kupowałem opony przykładowo. Na popularnym serwisie takimi z oponami przyuważyłem sobie tanie opony, które wydawały się całkiem spoko, opinie ok, wszystko fajnie, tanie, niby całkiem niezłe parametry. Chińczyki. I uwaga, kupiłem sobie je, były naprawdę tanie, bo chyba za niecałe 600 zł kupiłem cały komplet, więc wow. W wulkanizacji co mi mówią, że tych opon się nie da, tych kół nie da się wyważyć. Dlaczego? Bo to były właśnie bardzo tanie opony, guma była źle wylana i one po prostu okropnie biły. Byłem w dwóch albo nawet trzech miejscach wulkanizacji, no i żaden z tych zakładów nie potrafił dobrze wyważyć tych opon. Jeden stwierdził, że jest no prawie ok, ale naprawdę chyba siedzieli z 15 minut, żeby jakoś, jakoś, jakoś tam je wyważyć. A jaki był tego efekt? Efekt niewyważonych kół to jest oczywiście to, że jedziesz przy większej prędkości i całe auto nagle ci tak o. No i to jest naprawdę masakra. I w tydzień pozbyłem się tych opon i kupiłem no właśnie takie coś. I problem zniknął. Wyważone za pierwszym razem, w parę minut tak szybko założone i do teraz bezobsługowo praktycznie jeżdżą. Jest naprawdę super. Także co chcę Wam przez to powiedzieć? Nie ma co oszczędzać na oponach. Może nie namawiam, żeby kupować od razu jakieś wyczynowe, nie wiadomo jakie opony, ale przynajmniej markowe. Co to, deszcz? I w skrócie tak wygląda mój proces właśnie wyboru kół, całych felg, opon do właśnie tej Mazdy. Te indeksy nośności oraz generalnie parametry koła można sobie znaleźć na takiej właśnie naklejeczce. I tutaj mamy 205, 45, R16, 83 W. No i dokładnie właśnie tym się zasugerowałem i dlatego wybrałem takie opony. Trudne? Teraz już mi się wydaje, że to jest naprawdę bułka z masłem i każdy powinien być w stanie to zrobić. Temat kół omówiony. Życzę Wam powodzenia w wyborze swoich felg, całych kół albo tylko opon. Niech Wam służą. Pamiętajcie, nie oszczędzajcie na tym, bo to się od razu odbije czkawką. I co? Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to właśnie zachęcam Cię, abyś to teraz zrobił. Po więcej materiałów właśnie z tą Mazdą. Więc rozważ subskrypcję, zostaw łapkę, komentuj. Ja się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnym materiale. Cześć! Pozdrowionka dla czerwonego NDK. Nie wiem, czy oglądasz, czy może będziesz dopiero oglądał. Ale pozdrowionka. Nie przyuważyłem, sorki, jaka rejestracja. Oj!